Sekcja siatkówki AZS Olsztyn powstała wraz z powołaniem w 1950 roku Wyższej Szkoły Rolniczej, przekształconej później w Akademię Rolniczo-Techniczną. Od początku należała ona do najsilniejszych w województwie. W latach 1952-56 siatkówka rozwija się coraz dynamiczniej pod kierunkiem trenera Mariana Rozwadowskiego. Od 1957 roku, kiedy to prezesem AZS-u zostaje profesor Wiktor Wawrzyczek, siatkówka zyskuje wielkiego protektora, przyjaciela sportowców. Swoim autorytetem wyrabiał sportowcom prawo do poważnego traktowania ich zainteresowań pozanaukowych. Pod kierownictwem trenera Jerzego Długołęckiego kortowscy siatkarze trzy razy walczyli o wejście do drugiej ligi w 1958 roku, 59 i 60. Niestety bez powodzenia. Brak własnej sali powodował, że większość treningów odbywała się na otwartym powietrzu, na kortach położonych obok dzisiejszego bloku technologii żywności. W 1961 roku trenerem sekcji zostaje były jej zawodnik, absolwent Wydziału Rybackiego Leszek Dorosz, by w pierwszym roku swej pracy wprowadzić zespół do drugiej ligi. Tak więc październik 1961 roku dał początek bytu ligowego. Rozpoczął się nowy etap w historii akademickiej siatkówki. Profesor Wiktor Wawrzyczek czekał w swoim gabinecie z przyjęciem na drugoligowców Andrzeja Ałasę, Leszka Białka, Leszka Biegaja, Janusza Bielunasa, Jana Gajewskiego, Andrzeja Grygołowicza, Grzegorza Kwiatkowskiego, Eugeniusza Lewońkę, Tadeusza Śmigielskiego, Jerzego Wróblewskiego, Henryka Zdziarskiego z trenerem Leszkiem Doroszem i kierownikiem Andrzejem Czernikiem.
Mistrz, czyli profesor Wiktor Wawrzyczek, po niespełna 4 latach w tym samym gabinecie w 1965 roku podejmuje tym razem już pierwszoligowców. Po raz pierwszy w historii olsztyńskiej siatkówki AZS uzyskał tak zaszczytny awans po finałowym turnieju w Kielcach. Autorami sukcesu byli Andrzej Ałasa, Jan Bielunas, Andrzej Grygołowicz, Janusz Tłuczkiewicz, Wiktor Żuchowski, Tadeusz Racki, Jan Ruszczyński, Henryk Zdziarski, Stanisław Zduńczyk, trener Leszek Dorosz, kierownik Janusz Polak. Brak doświadczenia spowodował, że kortowiacy opuścili Ekstraklasę, aby po roku kwarantanny w drugiej lidze powrócić ponownie w 1967 roku do pierwszej ligi. Pierwszym wyjazdem zagranicznym zespołu AZS był wyjazd w 1967 roku do Czechosłowacji na turniej w Usti nad Orlicą, gdzie rozegrano mecz z reprezentacją Czechosłowacji, ówczesnym mistrzem świata z takimi sławami jak Schenk, Koudelka, Golian czy Musil. Pierwszym reprezentantem Polski w drużynie kortowskiej był Stanisław Zduńczyk, który przywozi w 1967 roku brązowy medal z Mistrzostw Europy z Istambułu. Stanisław Zduńczyk to również pierwszy olimpijczyk spośród kortowskich siatkarzy. Zajął on piąte miejsce na olimpiadzie w Meksyku w 1968 roku. AZS Olsztyn pnie się z roku na rok w hierarchii rozgrywek ligowych oraz zaczyna odnosić również sukcesy z drużynami zagranicznymi. Pierwsze znaczące, sensacyjne zwycięstwo w sali Wostif 21 października 1969 roku odnoszą studenci olsztyńscy, zwyciężając jeden z najlepszych zespołów klubowych Europy CSKA Moskwa 3-2. Od 1970 roku kontynuowany jest po dzień dzisiejszy turniej o puchar profesora Wiktora Wawrzyczka, przedwcześnie zmarłego popularnego mistrza. Dzięki niemu olsztynianie mogą podziwiać wiele doskonałych drużyn europejskich. W 1970 roku po raz pierwszy w swojej historii akademicy zdobywają Puchar Polski, by powtórzyć ten sukces w 1971 i 1972 roku. W tych latach mecze siatkówki wywoływały olbrzymie zainteresowanie, szczególnie z Resovią Rzeszów, w której grało 5 członków kadry narodowej. Po zdobyciu brązowych medali w 1971 roku, rok 1972 przynosi kortowiakom srebrne medale. Stanisław Iwaniak zostaje olimpijczykiem i reprezentuje akademików na olimpiadzie w Monachium w 1972 roku. Cały sportowy Olsztyn wierzył i czekał na mistrzowski tytuł. Mecz z Hutnikiem Nowa Huta olsztyniacy rozpoczęli szóstką. Stanisław Zduńczyk, Jan Bielmacz, Zbigniew Lubiejewski, Stanisław Iwaniak, Marek Gałkiewicz, Maciej Tyborowski. Wygrana 3-0 i 3-1 z Hutnikiem przybliżyła tytuł.
Formalności stało się zadość po wygranych meczach z Legią 2 razy po 3-0. Tak więc w 1973 roku Olsztyn został po raz pierwszy stolicą polskiej siatkówki, pokonując w rywalizacji klubowego wicemistrza Europy Resovię Rzeszów i Legię Warszawa. Na 28 rozegranych meczów 26 wygrali akademicy, a więc bilans imponujący. Pierwsze Mistrzostwo Polski drużyna AZS-u Olsztyn zdobyła w następującym składzie: Jan Bielmacz, Andrzej Błaszczyk, Janusz Damski, Marek Gałkiewicz, Stanisław Iwaniak, Zbigniew Lubiejewski, Tomasz Miller, Mirosław Rybaczewski, Maciej Tyborowski i Stanisław Zduńczyk. Trener Leszek Dorosz, kierownik drużyny Wenanty Rotkiewicz. Rok 1973 był rokiem dużych sukcesów na arenie międzynarodowej. Siatkarze odnosili wspaniałe zwycięstwa we Włoszech, Holandii, Czechosłowacji i w Związku Radzieckim. W tym też roku akademicka reprezentacja Polski oparta o zawodników AZS-u Olsztyn zajęła czwarte miejsce na moskiewskiej uniwersjadzie, studenckich mistrzostwach świata. Tymczasem rośnie zaplecze pierwszoligowego zespołu. Drugi zespół prowadzony przez Bogdana Cieciórskiego wywalczył w 1974 roku awans do drugiej ligi. Oto autorzy sukcesu: Andrzej Błaszczyk, Piotr Koczan, Cezary Kosko, Piotr Królak, Konrad Majewski, Krzysztof Majek, Zenon Nowak, Bogusław Pachniewicz, Zenon Paprocki, Krzysztof Szczeciński i Zbigniew Wielebnowski. Złoty medal zdobywa w 1974 roku w Meksyku zawodnik AZS-u Olsztyn, student Wydziału Technologii Żywności Mirosław Rybaczewski. Sezon 1974 kortowiacy zakończyli pięknym międzynarodowym akordem, wygrywając turniej w Genk, Belgia, pod nazwą Turniej Europa. W finale akademicy wygrali z zespołem światowej klasy, mistrzem Japonii Shin Nittetsu. Akademicy dorzucają w 1975 roku do kolekcji następny puchar, zwyciężając w San Antonis, Holandia, po raz trzeci w międzynarodowym turnieju trawiastym. Na Mistrzostwach Europy w 1975 roku w Jugosławii Polska zdobyła srebrny medal. W drużynie grali m.in. Stanisław Iwaniak, Zbigniew Lubiejewski, Mirosław Rybaczewski.
Juniorzy nie pozostają w cieniu i przywożą brązowe medale z Mistrzostw Europy Juniorów w RFN. W drużynie jest olsztynianin Piotr Koczan. Forma sportowa rośnie, drużyna gra wspaniale, stąd liczne zaproszenia. Po raz drugi akademicy wygrywają w 1975 roku turniej Europa w Genk, pokonując w finale mistrza Związku Radzieckiego CSKA Moskwa 3-1. W 1976 roku po raz drugi siatkarze zdobywają tytuł mistrza Polski. Przed ostatnim meczem sezonu 1975-76 odbyła się uroczystość ogłoszenia wyników w konkursie na najpopularniejszego sportowca województwa olsztyńskiego w 1975 roku. Zwyciężył Mirosław Rybaczewski, a wśród laureatów znaleźli się jeszcze dwaj siatkarze, Zbigniew Lubiejewski i Stanisław Iwaniak. W ostatnim meczu AZS Olsztyn grał ze Stalą Mielec. Mecz rozpoczęła podstawowa szóstka: Stanisław Iwaniak, Mirosław Rybaczewski, Zbigniew Lubiejewski, Wojciech Baranowicz, Jan Bielmacz i Tomasz Miller. Duża przewaga drużyny olsztyńskiej spowodowała wejście zawodników spoza pierwszej szóstki: Cezarego Koski, Bogdana Pachniewicza i Mirosława Peryta. Ostatecznie pierwszego seta wygrywają kortowiacy do 0, drugiego seta do 5, trzeciego do 9, a cały mecz 3-0 w niespełna godzinę. Tak więc akademicy zdobyli tytuł mistrzów kraju już po raz drugi w sposób niezwykle przekonywujący, bowiem na 18 rozegranych meczów przegrali tylko jeden. Złote medale otrzymują trener Leszek Dorosz, kapitan zespołu Stanisław Iwaniak, Konrad Majewski, Mirosław Peryt, Jan Bielmacz, Mirosław Rybaczewski, Wojciech Baranowicz, Cezary Kosko, Bogdan Pachniewicz, Tomasz Miller, Zbigniew Lubiejewski, Andrzej Pabiańczyk i drugi trener Andrzej Grygołowicz.
Najlepszym siatkarzem sezonu 1975-76 został Mirosław Rybaczewski. Jeszcze w tym samym roku 1976 Zbigniew Lubiejewski i Mirosław Rybaczewski zostali mistrzami olimpijskimi. Złote medale przywieźli z Montrealu wraz z polską drużyną trenowaną przez Huberta Wagnera. W 1976 roku siatkarze olsztyńscy dodali do kolekcji jeszcze jeden tytuł akademickich mistrzów Polski. Rok 1978 można zapisać jako jeden z lepszych w historii klubu. Najpierw w Assen, Holandia, kortowiacy zdobyli klubowe wicemistrzostwo Europy w Pucharze Zdobywców Pucharów, a następnie Mistrzostwo Polski. Mistrzostwo zdobyli Zdzisław Adamowicz, Wojciech Baranowicz, Stanisław Iwaniak, Piotr Koczan, Zbigniew Lubiejewski, Tomasz Miller, Włodzimierz Nalazek, Waldemar Mieczkowski, Andrzej Pabiańczyk, Bogusław Pachniewicz, Mirosław Peryt i Mirosław Rybaczewski. Trenerzy Leszek Dorosz i Andrzej Grygołowicz, kierownik zespołu Krzysztof Szczerbuk. W 1978 roku minister nagrodził Kortowian jako najlepszy zespół akademicki wyjazdem na tournée do Stanów Zjednoczonych. Akademicy, podróżując po Stanach, rozgrywali mecze z drużynami uniwersyteckimi, zdobywając ich uznanie za świetną postawę. W 1979 roku, po 18 latach pracy z zespołem, trener Leszek Dorosz żegna się z siatkarzami. Twórca potęgi olsztyńskiego AZS-u będzie z powodzeniem odnosił nie mniejsze sukcesy w siatkówce jugosłowiańskiej. Tego zasłużonego trenera zmienia jego asystent Andrzej Grygołowicz.
W 1980 roku siatkarze po raz czwarty w historii klubu zostają wicemistrzem Polski. Włodzimierz Nalazek bierze udział w Igrzyskach Olimpijskich w Moskwie i zdobywa wraz z zespołem Polski czwarte miejsce, zaś rok później wraz ze swoim bratem Ireneuszem przywożą srebrne medale z Mistrzostw Europy w Warnie. W 1982 roku akademicy z Olsztyna zdobywają w Płocku Puchar Polski, pokonując w decydującym spotkaniu Legię Warszawa 3-2. Autorami sukcesu byli Zdzisław Adamowicz, Dariusz Błoński, Piotr Koczan, Stanisław Lubiejewski, Konrad Majewski, Waldemar Mieczkowski, Ireneusz Nalazek, Włodzimierz Nalazek, Bogdan Pachniewicz, Marek Pawelec, Mirosław Rybaczewski i Maciej Tyborowski. Tradycyjnie już olsztynianie zdobywają tytuły akademickich mistrzów Polski oraz mistrzów wyższych szkół rolniczych. Srebrne medale z Mistrzostw Europy z 1983 roku z Berlina przywożą Piotr Koczan i Włodzimierz Nalazek. To już trzeci jego tytuł. W kwietniu 1983 roku w Paryżu w słynnej sali imienia Pierre'a Coubertin odbyła się impreza o znaczeniu nie tylko sportowym. Z inicjatywy Marka Gałkiewicza, byłego zawodnika AZS-u Olsztyn, rozegrano mecz między złotą drużyną z Montrealu i akademicką reprezentacją Francji. Dochód z niego przeznaczono na wyposażenie szpitala dziecięcego w Olsztynie. W złotej drużynie z Montrealu wystąpił wieloletni zawodnik AZS-u Olsztyn Mirosław Rybaczewski. Mistrzowie z 1976 roku wygrali 3-1, a dzień później w Evreux pokonali przeciwników również 3-1. Reprezentację Francji prowadził wspomniany już Marek Gałkiewicz. W 1985 roku Mirosław Rybaczewski i Włodzimierz Nalazek znaleźli się w pierwszej dziesiątce plebiscytu na najpopularniejszych sportowców województwa olsztyńskiego minionego 40-lecia. W piątce trenerów znalazł się Leszek Dorosz. W plebiscycie na najlepszych sportowców z okazji jubileuszu 35-lecia AZS-u Olsztyn zwyciężył Mirosław Rybaczewski, m.in. mistrz świata z 74 roku, mistrz olimpijski z 76 roku i wicemistrz Europy. Coraz lepiej grają młodzi siatkarze AZS-u Olsztyn. Podopieczni Marka Kotulskiego wywalczają w 1985 roku w Nysie tytuły wicemistrzów Polski juniorów.
Ich młodsi koledzy pod wodzą Czesława Kolpego zdobywają w 1986 roku w Opolu na ogólnopolskiej Spartakiadzie Młodzieży złote medale w następującym składzie: Krzysztof Dębek, Andrzej Trozel, Krzysztof Fałdowski, Leszek Gromadziński, Tomasz Jeliński, Przemysław Karwowski, Tomasz Lipiński, Leszek Liwarowski, Piotr Michałowski, Dariusz Okrzesik, Mariusz Połczyński i Mariusz Szyszko. Kierownik zespołu Tadeusz Jeliński. W 1988 roku w Andrychowie juniorzy AZS-u Olsztyn sięgają po raz pierwszy w historii klubu po mistrzowskie tytuły. Drużyna występowała w składzie Krzysztof Dębek, Krzysztof Fałdowski, Tomasz Jeliński, Przemysław Karwowski, Tomasz Kluchciński, Tomasz Lipiński, Piotr Michałowski, Dariusz Okrzesik, Piotr Pękala, Przemysław Przyborowski, Mariusz Szyszko i Mariusz Wyszomirski. Trener Stanisław Wasilewski, kierownik Tadeusz Jeliński. Po rocznej kwarantannie w drugiej lidze trenerzy Bogdan Cieciórski i Marek Kotulski wprowadzają w 1988 roku ponownie zespół AZS do Ekstraklasy. W 1989 roku drużyna Marka Kotulskiego zdobyła wicemistrzostwo Polski i Puchar Polski, zaś w 1990 roku brązowe medale. Juniorzy młodsi trenowani przez Czesława Kolpego zdobywają w 1989 roku i 1990 drugie miejsce na ogólnopolskich Spartakiadach Młodzieży w Kielcach i Szczecinku. Rok 1991 był szczególnie bogaty w sukcesy, bowiem akademicy zdobyli podwójną koronę, najpierw Puchar Polski, a potem Mistrzostwo Polski. W tym czasie w kadrze narodowej seniorów grali Witold Roman, Roman Roszewski, Mariusz Sordyl, Mariusz Szyszko, Leszek Urbanowicz i Arkadiusz Wiśniewski. W tym samym roku zespół trenera Józefa Kopaczela, składający się w większości z juniorów, awansował do drugiej ligi. Autorami sukcesu byli Tomasz Bielecki, Marek Carzyński, Robert Grymkiewicz, Tomasz Jeliński, Przemysław Karwowski, Waldemar Karwowski, Tomasz Kluchciński, Maciej Kowalczuk, Robert Kuciński, Paweł Kuciński, Piotr Michałowski, Dariusz Pieśniak, Piotr Poskropko, Adam Przeździecki, Andrzej Przeździecki, Piotr Strublewski i Adam Szczepański.
Dobra passa siatkarzy trwa. Juniorzy również zdobywają w pięknym stylu Mistrzostwo Polski, pokonując w finale Hutnika Kraków 3-1. Zajęcie czwartego miejsca przez juniorów młodszych podopiecznych Macieja Reisnera na ogólnopolskiej Spartakiadzie Młodzieży w Poznaniu świadczy o dobrej pracy trenerów Mieczysława Doroszuka, Zdzisława Górki, Czesława Kolpego i kierownika Albina Polechońskiego. Do kadry narodowej juniorów powołano Karola Bejgera, Roberta Grymkiewicza, Macieja Kowalczuka, Pawła Kucińskiego, Dariusza Pieśniaka, Piotra Poskropko, zaś do kadry juniorów młodszych Dariusza Czaplejewicza i Mariusza Kozłowskiego. Rok 1991 jest ukoronowaniem wieloletniej pracy zawodników i trenerów. Po 13 latach tytuł mistrzowski powrócił do Olsztyna. Podwójne tytuły zdobyli studenci Wydziału Technologii Żywności: Przemysław Karwowski, Tomasz Kluchciński, Andrzej Przeździecki, Witold Roman, Roman Roszewski, Dariusz Skotnicki, Mariusz Sobczak, Mariusz Sordyl, Piotr Szczotko, Mariusz Szyszko, Leszek Urbanowicz i Arkadiusz Wiśniewski. Trener Andrzej Grygołowicz, trener odnowy Zbigniew Kamiński, menadżer Andrzej Więciorkowski i lekarz Andrzej Strzępski. Pierwszy tytuł akademicy zdobyli w 1973 roku, czyli 18 lat temu. Dzisiejszy tytuł mistrzowski jest nagrodą za lata ciężkiej pracy, a więc przeżyjmy to jeszcze raz.
Sławomir Jabłoński, a sekretarzem spotkania jest pani Barbara Dwernicka.